Tematem dzisiejszego filmiku jest, co zrobić, żeby nam ładnie rosły rośliny w akwarium. No, ja nieraz miałem problem z tym, że przynosiłem nowe roślinki, kupywałem, wsadzałem, cieszyłem się, że będą pięknie rosły. Mijał tydzień, dwa, roślinki marniały. No i praktycznie e, nic z nich nie zostawało. No i szukałem niejednokrotnie przyczyny, czy to jest nadmiar azotanów, czy to jest światło i tak dalej. No i wpadłem na pomysł taki, żeby zmodyfikować troszkę oryginalną pokrywę. Już Wam pokazuję. O, zobaczcie, jak mi teraz rosną roślinki, aż wychodzą z akwarium. Jest po dwóch tygodniach dosłownie akwarium jest calutkie zarośnięte. No i pomysł, na który wpadłem, to było dorzucenie do oryginalnej pokrywy dwóch ledów, dwóch ledów o kolorze czerwonym. No i to był strzał w dziesiątkę. Przynajmniej według mnie. U mnie pomogło. Rośliny zaczęły rosnąć. Co dwa tygodnie teraz mam akcję z przecinką. No ale już nie ma problemu takiego, że roślinki marnieją, nie rosną. Wszystko dzieje się w tempie ekspresowym. Zresztą sami widzicie, aż rośliny wychodzą ze zbiornika. I ryby są zadowolone, bo mają gdzie się chować. No cóż, to ja się biorę teraz za sprzątanie. Podmienię oczywiście jak zawsze dwadzieścia, od dwudziestu do trzydziestu litrów wody, żeby była czystsza. Wyczyszczę filtr rybom, no i przytnę nadmiar roślinności. To widzimy się po całej akcji. A i jeszcze o tych ledach, tak? Te ledy oczywiście można kupić na portalu aukcyjnym bez problemu. To są oczywiście ledy wodoodporne, bo tylko takie się nadają do zbiornika, nie żadne paski ledowe, które są dostępne w takich marketach budowlanych, no bo one niestety, też już to przerabiałem, po jakimś tygodniu, dwóch od wody się robią białe, no i po prostu przestają działać.
Tu Wam jeszcze pokażę, jak wyglądają te moduły. Te moduły L E D, które można sobie kupić, które właśnie zamontowałem w pokrywie. O, jak chcecie kupić cztery, to Wam wysyłałem taki komplecik złączony razem. No i różne są kolory do wyboru, do koloru. Widzicie, tu nawet są R G B, ale ja ich nie montowałem, zamontowałem tylko czerwony na próbę. No i jak widać się sprawdziły. No zobaczcie, e, troszkę roślin usunąłem, część po, poprzerywałem, poobrywałem liście takie bardziej uszkodzone. No widać, że od razu w akwarium przejrzało. No to idę wywalić pół wiadra roślin. <laughs> No i uzupełnimy wodę, wyczyścimy filtr i będą sobie mogły rybki dalej spokojnie prowadzić swój żywot. No, jak widzicie, w akwarium przeryweczkę zrobiłem. Bardzo mało e, zostało roślin, ale i tak za dwa tygodnie będzie pełno. Pokażę Wam jeszcze, jak to od góry wygląda. O, widzicie? Czyściutko, roślinki przerwane, pokrywa ładnie umyta. Jak widzicie, te dwa ledy bardzo dużo tego czerwonego światła dają. No i to już wszystko. E, będę kończył, także jak chcecie mieć ładnie czysto w akwarium, to wymieniajcie wodę, podmieniajcie część wody co dwa tygodnie. E, a jak chcecie, żeby Wam rośliny rosły jak szalone, to musicie zainwestować troszeczkę też w światło dla tych roślin. No, to trzymajcie się. Na razie, cześć.